Ale Bajzel, myślisz, że to koniec?
Zetrox jest skończony, lada chwila powinni się u nich zjawić pacyfikatorzy z protektoratu. Myślę, że przy okazji zajmą się też Kortekiem. Ci są spaleni na całej linii. Tak, myślę, że to koniec.
A koloniści? Co z nimi?
Sami naważyli sobie piwa. Siedzą na chromie i dobrze wiedzą, co się z tym wiąże. Pewnie dogadają się z jakimś nowym spejkonem i dalej będą robić swoje.
Tak czy inaczej, cieszę się, że to nas już nie dotyczy. Może wreszcie zaczniesz trzeźwo myśleć i wrócimy do normalnej roboty. Co ty na to?
Zaproponuj coś. Możemy lecieć do tej twojej mgławicy Habla, czy gdzie tam sobie chcesz.
Byłoby miło, sporo ostatnio zarobiliśmy. Może to dobry moment na jakieś wakacje?
Byle nie w tropikach, jeśli nie robi ci to różnicy.
Zimowe klimaty chyba też odpadają.
Miło cię znowu widzieć, Logan.
Przykro mi, że nie mogę powiedzieć tego samego.
No tak, nasze ostatnie spotkanie odbyło się w dość nieprzyjaznych okolicznościach. Zapomnijmy o tym, co ty na to. Mamy szansę naprawić naszą znajomość. Moi mocodawcy chcą zaoferować ci pracę.
Ha, to dobre.
Dobrze się czujesz? Za parę godzin odwiedzą was chłopcy z protektoratu. Na waszym miejscu pakowałbym walizki.
Nie doceniasz nas, Logan. Jesteśmy bardzo zamożną i wpływową korporacją. Mamy też wielu przyjaciół w samym protektoracie. Jeżeli chodzi ci o dane, które nam ukradłeś, <laughs> cóż, już do nas wróciły. Protektorat o niczym nie wie, przynajmniej oficjalnie.
To blef.
Nie, to potęga Zetroxu. Możecie stać się jej częścią. Przejdźmy zatem do interesów. Planujemy wysiedlić kolonistów z Terbona metodami pokojowymi oczywiście, jeżeli nam pomożesz. Wypłacimy kolonistom odpowiednie rekompensaty i legalnie zajmiemy tereny, na których nam zależy. Niestety spodziewamy się desperackiego ataku Korteku. Są przegrani, nie mają już nic do stracenia. Chcemy, żebyś pomógł nam bronić kolonii na Terbonie. Co ty na to?
Co ja na to? Pocałujcie mnie gdzieś!
Nie rozumiem, skąd w tobie taka niechęć do nas. Bo gramy ostro? Zgoda. Nasze zasady są twarde, ale jasne. Taka rzeczywistość. Ty powinieneś wiedzieć o tym najlepiej. Proponujemy ci okrągły milion i gwarancję, że żadnemu z kolonistów nic się nie stanie. Jeśli oczywiście cię to obchodzi. Przemyśl to. Tylko nie zastanawiaj się za długo.
Cholerne korporacje.
Myślisz, że to prawda? To, co ona mówiła o protektoracie. Myślisz, że się z tego wykręcą? Kurczę, a jeśli to prawda?
Kolejna transmisja. Ciekawe, kto tym razem.
Panie Logan, nie będę pana oszukiwać.
Tak? Czyżby korporacja zmieniła politykę?
Dlatego przejdę od razu do konkretów. Mamy dla pana propozycję. Płacimy równe 2 miliony za prostą jak na pańskie możliwości misję. Trzeba wyeliminować Johna Browna, przywódcę kolonistów, i dać dobrą lekcję kolonistom z Terbona. Taką, żeby nikt z ocalałych nie chciał tam zostać. Zasłużyli na karę, chyba się pan zgodzi. Przecież pana też oszukali. I jeszcze jedno. Gdyby uznał pan 2 miliony za niewystarczającą motywację... Wiemy wszystko o pańskiej przeszłości. Mamy na pana temat materiały, które na pewno zainteresują protektorat. Nie musi pan odpowiadać od razu. Rozumiem, że to trudna decyzja. Dlatego proszę odrzucić emocje na bok i podjąć decyzję, która zaważy na pańskim dalszym życiu.
Ale cyrk, co ty na to?
Idę się przespać.
John Brown?
Pięknie. No to mamy komplet.
Właśnie dostaliśmy ultimatum od Zetroxu. Mamy opuścić kolonię w ciągu doby, albo usuną nas siłą.
Pytasz mnie o radę? Zgódźcie się.
Nie możemy się poddać, to nasz dom. Moja matka tu umarła, nie ustąpimy.
W porządku. Posłuchaj, Logan. Pewnie już wiesz o chromie. Zresztą nie ma już dłużej sensu trzymać tego przed tobą w tajemnicy. Mamy tu ogromne złoża warte fortunę. Wiesz, o czym mówię. Możemy zostać wspólnikami. Pomożesz nam?
Czemu miałbym ci uwierzyć tym razem?
Chodzi ci o to, że ukrywaliśmy przed tobą fakt odkrycia chromu? A co mieliśmy według ciebie zrobić? Rozejrzyj się dookoła. Nie widzisz, na jakim świecie żyjesz? Proszę cię.
Pomóż nam, bez ciebie nie damy rady. Zginiemy wszyscy. Proszę.
Wiedziałam, wiedziałam, że to się nie może dobrze skończyć. No dobra, co robimy?
Połącz mnie z kolonistami.
Logan, to nie jest twój obowiązek. Oni nie mają żadnych szans.
Przygotuj proszę wahadłowiec, zanim się rozmyślę.
Wszystko gotowe. Kobiety i dzieci są w głównym kompleksie.
Upewnij się, że są gotowi.
Logan, może to was podniesie na duchu. Otrzymałam właśnie wiadomość, że pacyfikatorzy zajmują kwaterę główną Korteku. Wygląda na to, że Kortek wypadł z gry.
Teraz Zetrox może zostać wielkim wygranym.
Nie, jeśli utrzymacie kolonię. Wierzę, że wam się uda.
Będziemy potrzebować czegoś więcej niż wiary.
Powodzenia, twardzielu. Uważaj na siebie.
Zbliżają się. O kurcze, dużo ich.
Do zobaczenia, Kerry. Brown, wiesz, co masz robić.
Wahadłowce! Lądują na głównym placu. O mój Boże! Wkraczają do głównego budynku!
Macie 5 minut, żeby się poddać. W przeciwnym razie uwolnimy wirusa. Nie zgrywajcie bohaterów. Pomyślcie o swoich rodzinach.
Nie mamy wyboru. Musimy się poddać.
Czekaj. Dajcie mi 4 minuty. Potem możecie się poddać.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Bolt Logan, dzielny obrońca uciśnionych kolonistów. Rozczarowałeś mnie. Myślałam, że lepiej umiesz ocenić szanse. Mówi się trudno. Tym razem nie pozwolę ci uciec.
Logan, cieszę się, że jesteśmy wspólnikami. To znaczy, chciałam powiedzieć, że jestem z ciebie dumna. Naprawdę się o ciebie bałam, jak wszyscy diabli. Ale już po wszystkim. Tylko co dalej?
No nie wiem. Jesteśmy teraz udziałowcami dochodowej kopalni. To wielka odpowiedzialność. Moglibyśmy wieść zamożne, stateczne życie. Co ty na to, wspólniku?
Mówisz o dużej posiadłości, siedzeniu w wygodnym fotelu i przeliczaniu zysków?
O marketingu, zarządzaniu.
I koniec z błąkaniem się po obrzeżach cywilizowanego świata? Koniec z niebezpiecznymi, słabopłatnymi, samobójczymi misjami? Przez chwilę już myślałam, że mówisz serio.
A ja wyobraziłem sobie ciebie na zebraniu zarządu.
Żebyś wiedział. Byłby ze mnie lepszy prezes niż z ciebie. Słuchaj, zanim się stąd wyniesiemy, koloniści bardzo nalegali, żebyśmy zostali jeszcze parę dni. Planują większą imprezę. Co ty na to?
Właściwie czemu nie? Dawno nie jadłem nic normalnego. A co potem?
Cóż, mam parę pomysłów. Myślałam na przykład o Debergu.
To drugi koniec galaktyki. Czemu właśnie tam?
Opowiem ci, jak już będziemy w drodze.